Ognia mi pole błyska, stawa trzęsą ogniska. Ognia mi pole błyska, stawa trzęsą ogniska. Ci na Sławiany, na zakochany, by się w łąkach kładą.
Cześć, cześć, siemanko. Witam w kolejnym odcinku z Wiedźmina trzy. Dotarliśmy już na miejsce magicznego kataklizmu, by spotkać się z Yennefer. Gdzieś tu powinna być. Jest.
Oszalałaś, oszalałaś, kobieto!
Już się zmyszowałem, wykłóca.
Być może, ale mam ważny powód.
Wędrowny zabójca bestii i potworów.
Mnie też zależy na Ciri, dobrze o tym wiesz, ale maska Uroborosa to nie zabawka. Wiesz, jakie mogą być skutki jej użycia.
Nie umie zagadać do nich.
Nie, i ty też nie wiesz! Dlatego przestań panikować.
O, wreszcie.
Słychać was na drugim końcu wyspy.
I bardzo dobrze, niech całe Skellige się dowie, że Yennefer z Vengerbergu to zwykła złodziejka.
Opanuj się, druidzie! Niczego nie ukradłam. Jedynie pożyczyłam i od samego początku zamierzałam oddać.
Ha! Cóż za wspaniałomyślność! Problem w tym, że kiedy użyjesz maski, stanie się bezużyteczna.
Zamierzała oddać, niezłe.
Nie mówiąc już o tym, że możesz przy tym pogrzebać nas żywcem, nas i całe wyspy.
Pogrzebać? O czym ty mówisz?
Nie powiedziała ci? Można się było tego spodziewać. Według mitu Uroboros stworzył maskę, kiedy zazdrosne morze pochłonęło jego ukochaną. Uroboros nie mógł się pogodzić z tym, że więcej nie zobaczy swej wybranki, dlatego zrobił maskę, dzięki której można zajrzeć w przeszłość. Wiedział jednak, że może jej użyć tylko raz, dlatego czekał, aż zatęskni tak bardzo, że nie będzie mógł już tego znieść. Kiedy morze dowiedziało się o masce, zagroziło, że ktokolwiek jej użyje, ściągnie gniew morza, które w zemście zaleje wszystkie lądy i potopi żyjących.
A Yennefer zniknęła.
Czyli nikt nigdy nie użył maski?
Nie, ale
Yennefer nam się ulotniła.
Właściwie nie wiadomo, czy ona działa.
wiadomo z mitu.
Wierzysz w mity?
Tylko ignoranci bagatelizują ich znaczenie. Zresztą tu nie chodzi o mity, tylko o kradzież.
Tobie chodzi o kradzież, nam o Ciri.
Mnie też zależy na Ciri, ale kiedy proponowałem Yennefer inne metody, nie chciała słuchać. Mówiła, że zajmą za dużo czasu, a ona potrzebuje wyników natychmiast. Zawsze była w gorącej wodzie kąpana.
Fakt, ale teraz ma przynajmniej uzasadniony powód.
I za nic to, że może na nas ściągnąć. Co, co to?
Oho.
O nie! Yennefer użyła maski!
Czyżby maska działała?
Szybko, za mną!
Burza psia krew.
Musimy zneutralizować działanie maski!
Geralt, uważaj!
Świetnie. Nieźle. Co to było?
No co, jednorożce.
Jen, do cholery, przecież widziałem, że to mglaki. Wiesz, o co mi chodzi.
Moc maski je przywołała.
Co teraz?
Maska pozwala zajrzeć w przeszłość, ale tylko w konkretnych miejscach. Tam, gdzie wydarzenie zostawiło silny magiczny ślad. Trzymaj!
Ja mam ją włożyć?
Tak, a ja rzucę zaklęcie, które pozwoli mi widzieć twoimi oczami.
No to chodźmy.
Tędy! Pierwsze miejsce już znalazłam. To tu, włóż maskę.
Jakieś instrukcje?
Nie ściągaj jej, póki nie zobaczymy wszystkiego. I nie oddalaj się. Telepatia ma ograniczony zasięg.
Co to, portal?
Wyszło z niego dwoje ludzi.
Kobieta to Ciri.
Skąd wiesz?
Ruszała się jak wiedźminka. Poszli chyba w tamtą stronę.
Chodź, znajdźmy następne miejsce.
To idziemy szukać.
Spróbuj tego! Włóż maskę.
Uważaj!
Wow!
Co to było?
Ale uderzenie.
Hmm. Jakaś magiczna eksplozja. Tak silna, że nawet jej echo było groźne. Idę o zakład, że to ona zniszczyła las.
Ale Ciri i jej towarzyszowi nic się nie stało. Widziałem, jak uciekali.
Sprawdźmy dokąd.
Nie podoba mi się to miejsce.
Mnie też nie.
Jeśli ktokolwiek tu był, kiedy wydarzył się kataklizm, miał małe szanse na przeżycie.
Rozumiem, co masz na myśli. Ale nie martw się. Ciri potrafi o siebie zadbać. No jak? Gotowy? To...
Ktoś gonił Ciri, widzisz to? Chyba ją rani.
Ale uciekła. Znowu przez portal.
Wiesz dokąd?
Ślad magiczny prowadzi do Velen.
Może uda ci się też ustalić, dokąd uciekł towarzysz Ciri. Portal musi być gdzieś tutaj.
Spróbuję go znaleźć. Chodźmy. Włóż maskę.
Ładna walka.
Jeden odepchnął drugiego wiązką potężnej magii, po czym uciekł przez portal.
Czarodziej?
Hmm, prawdopodobnie. To kompan Ciri, ten, który ją zranił.
Skąd wiesz?
Nie wiem, zakładam. Obaj pojawili się w poprzednich wizjach.
Ciri ma silnego sojusznika. Może coś zostało z tamtego, który oberwał czarem.
O, no proszę, wypogada się.
Pewnie myszowór zapanował nad pogodą.
I znowu będziemy mieć go na karku.
Jesteście z siebie zadowoleni? Zobaczcie, do czego doprowadziliście. Jeśli znalezienie Ciri będzie wymagało czyjejś śmierci, to zaczniecie zabijać?
Są takie osoby, dla których jestem gotów na wszystko.
I nie liczysz się przy tym z nikim i niczym.
Nie histeryzuj.
Oczywiście, że nie.
Proszę, masz z powrotem swoją maskę.
Teraz zda się najwyżej na popielniczkę, jest bezużyteczna. Mam nadzieję, że przynajmniej czegoś się dowiedzieliście.
Owszem.
Rozmawiam z Geraltem, z tobą policzę się później. No więc?
Naszym zdaniem rzucono tu potężną klątwę.
Brzmi sensownie, zważywszy na to, co się stało z lasem. Wiecie na kogo?
Jeszcze nie, ale wiemy, że wcześniej była tu Ciri. Wyszła z portalu w towarzystwie jakiegoś czarodzieja. Ktoś ich gonił, doszło do walki. Ciri została raniona, ale uciekła.
Dokąd?
Prawdopodobnie do Velen. Czarodziej otworzył dla niej portal. Później rozprawił się z tym, kto ją zaatakował.
I co, i tyle?
Zdaje się, że mogliśmy trafić na coś ciekawego. Musimy zbadać jeszcze jeden ślad.
Wizji wynikało, że poleciał gdzieś tam.
Coś leży pod tym drzewem. Dasz radę?
Dam.
Tylko na łeb mi nie zrzuć.
Na zbroi nie ma krwi ani śladów po cięciach. Towarzysz Ciri go, jak wy to mówicie,
Zdezintegrował.
Piękny pancerz, ale nie rozpoznaje rzemieślnika. Ba, nie rozpoznaje nawet skąd pochodzi.
pewnie dlatego, że należał do jeźdźca Dzikiego Gonu.
Co? A więc to dziki gon. Tego się obawiałem. Najpierw tu, potem na Hindarsfjall. Czego oni...
Tak, szukają Ciri.
Ale dlaczego?
W żyłach Ciri płynie starsza krew.
A, racja. Jej ród wywodzi się od samej Lary Dorren. Przez to kobiety zawsze miały niezwykłe zdolności. Ale żeby to było aż tak ważne?
Ciri jest wyjątkowa. Podróżuje między miejscami tu i w innych światach. Przestrzeń nie jest dla niej żadną przeszkodą.
O,
Dlatego Dziki Gon chce ją dopaść. Skoro już o tym mowa, Dziki Gon był też na Hindarsfjall?
to było dobrych parę tygodni po tym, jak tu na Ard Skellig wydarzył się kataklizm. Upiory napadły na Lofoten o zmierzchu w trakcie burzy śnieżnej. Dziwne jak na tę porę roku. Ludzie mówili, że wpadły do chat, ubiły tych, co stanęli im na drodze, a potem pognały w głąb wyspy.
Ktoś przeżył?
Kilkanaście kobiet i jeden starzec.
Następny przystanek Hindarsfjall.
To rzeź totalna.
Będę na ciebie czekać na plaży pod Lofoten.
Zaczekaj, nie moglibyśmy pójść tam razem już teraz?
Przecież nie znosisz teleportów.
Za eliksirami też nie przepadam, ale jak trzeba, to piję.
Mhm. Jak nie trzeba, to też pijesz. No to w drogę. Trzymaj się blisko.
Powodzenia. Dajcie znać, jak się czegoś dowiecie.
Ostatni raz byłam na Hindarsfjall ładnych parę lat temu. Ale jeśli dobrze pamiętam, Lofoten jest w tę stronę. Zniszczone chaty i świeże groby. Tak, to musi być tu.
Jakieś zgromadzenie. Przychodzimy nie w porę.
Na rozmowę o dzikim gonie nie ma dobrej pory.
Kwit, Anne.
A co jeśli tchórz mówił prawdę?
Ledwie wąsy im wyrosły, a już w ziemi leżą.
Jeśli nas nie zostawił,
Lej, syn Eryka.
A ja cały.
Jakiś rytuał. Musimy poczekać.
Wcale nie musimy. Siostry, wybaczcie, że przerywam, ale mamy do was sprawę.
Widzisz przecież, że wspominamy zmarłych, a...
A my szukamy kogoś, kto może jeszcze żyje. Proszę, to pilne.
Mówcie więc.
Szukamy dziewczyny o imieniu Ciri. Młoda, szare włosy, zielone oczy.
Przykro mi, nie ma jej tu.
Chyba że w grobie. Znaczy nie przypominam sobie takiej, ale tyle ciał chowałam. Mogłam zapomnieć.
Ta, ta, ta Ciri. Ona miała bliznę. O tu, na policzku.
Tak, tak, co się z nią stało?
Nie wiem. Widziałam ją przez chwilę tuż przed, przed tym wszystkim. Była w stajni. Z, z tchórzem.
Niechaj będzie po trzykroć przeklęty.
Ten tchórz, o którym mówicie, ma jakieś imię?
Miał, póki starszyzna nie wykreśliła go z sagi przodków.
Odpadł.
To jakby przestał istnieć. Prawo zabrania go dotykać, rozmawiać z nim, choćby wymawiać jego imię.
Czym sobie na to zasłużył?
Tym, że uciekł przed gonem. On jeden!
Musimy porozmawiać z tym tchórzem. Nawet jeśli to wbrew waszym zwyczajom.
Przyjeżdżacie za późno. Poszedł do świętego ogrodu walczyć z Morkwargiem.
Tchórz, który garnie się do walki. Czy tylko ja widzę tu sprzeczność?
Nie tylko.
W tym rzecz. Gdyby tchórz zabił Morkwarga, dowiódłby, że starszyzna się pomyliła.
Odzyskałby wtedy honor i imię.
Ciekawa procedura apelacyjna. Bardzo skeliska.
Ja nie drwię z waszych praw i proszę o to samo w zamian.
Morkwarg? Co to?
Raczej kto?
To najpodlejszy człowiek, jakiego znało Skellige. Nie było dla niego żadnej świętości. Napadał na ziemię własnego klanu. Brał złoto od Nilfgaardu. Mordował ciężarne, a dzieci?
Mm, znam ten typ.
Mówiono o nim, że boi się tylko jednego – gniewu bogów. Morkwarg chciał udowodnić wszystkim, jak bardzo się mylą. I przybił do Hindarsfjall obrabować ogród bogini. To było kilkanaście lat temu.
Arcykapłanka Ulwe stanęła mu na drodze. Wbił jej nóż między żebra i rzucił w błoto. Nim się wykrwawiła, rzuciła na niego klątwę i Morkwarg zmienił się w potwora.
Klątwa, potwór. Wygląda na to, że będziesz miał co robić.
Można się go pozbyć.
Mogę pozbyć się Morkwarga.
Co nam szkodzi?
Nie wiem jeszcze, w co się zmienił, ale srebrny miecz powinien załatwić sprawę.
To nie takie proste. Znaleźli się już tacy, którzy zdołali pokonać Morkwarga, ale on zawsze wraca.
Czyli klątwa jest złożona. W takim razie potrzebuję więcej informacji.
I tak go rozniesiemy.
Rozumiem, ale nie wiem nic więcej ponad to, co już powiedziałam.
Porozmawiaj z Tordarem, synem Einara. On był w ogrodzie, kiedy wpadła tam drużyna Morkwarga, widział, co się stało i jako jedyny z pielgrzymów uszedł z życiem. Zamieszkał w Larvik i tam na przystani go znajdziesz, o ile nie będzie akurat na morzu.
To z nim też sobie pogadamy.
Gdzie jest ten święty ogród?
Niedaleko, na północ stąd. Hodowałyśmy tam lecznicze zioła.
A teraz?
A teraz możemy przejść tylko do drzewa, które zasiała sama bogini. Tam składamy nasze dary i prośby.
Ci, którzy schodzą niżej, zostają w ogrodzie na zawsze.
Dzięki za pomoc.
Rozumiem, że zamierzacie teraz pójść do ogrodu.
Oczywiście.
Nie lubię, jak zachodzą tam obcy, ale niech będzie.
Zwyczaj nakazuje, by pielgrzymi złożyli pod drzewem ofiarę z własnej krwi. Tchórz też tak pewnie zrobił. Chyba że brak mu było nie tylko odwagi, ale i szacunku dla Frei.
O nas możecie być spokojne. Geralt i ja jesteśmy wyjątkowo bogobojni.
Aha.
No, to do świętego ogrodu.
Boję się, że to martwy trop.
Nawet jeśli tchórz nie żyje, poradzimy sobie.
Niby jak?
Zobaczysz, jak przyjdzie pora.
Poczekaj, Yennefer, mam tu potworka do ubicia.
Mogłabyś być czasem milsza.
Hej, Geralt! Wracaj!
Uspokój się.
No już po kłopocie.
Mogłabym, ale taką przecież mnie kochasz, prawda?
No i jestem.
Oho, to musi być ten Morkwarg.
To gdzie? A tu jest. Jakiś wilkołak.
Ha, chyba się nie ucieszył na nasz widok.
Niech poczeka, aż zobaczy mnie z bliska.
To od czego zaczynamy?
Chodźmy pod drzewo, o którym mówiły kapłanki.
Masz zamiar upuścić krwi dla bogini?
Niekoniecznie, ale tchórz pewnie to zrobił. Mógł zostawić jakieś ślady. Tchórz tu był. Patrz. Tu, gdzie jest ten odcisk. Przykląkł na jedno kolano. I naciął skórę, żeby złożyć ofiarę. Tu są odbarwienia po krwi. Widzisz?
Nie. Może jestem nieludzko piękna, ale nie mam nadludzkich zmysłów jak ty.
Dlatego nie powinnaś schodzić tam na dół.
Jakże skromna.
Nie obraź się, ale w tych chaszczach i błocku będziesz dla mnie... Hmm.
Kulą u nogi?
Chciałem to ująć nieco delikatnie, ale tak, mniej więcej to mam na myśli.
Dobrze, zrobimy jak mówisz. Jakby co, będę cię wspierać zaklęciami z murów.
No dobra, do zobaczenia.
Nie zrób sobie krzywdy. Pamiętaj, potrzebuję cię, żeby znaleźć Ciri.
Tylko do tego? Właśnie.
Hej, daj spokój. Żartowałam przecież. Głuptasie. Potrzebuję cię. I kropka. Lepiej.
Mhm, lepiej.
O wiele.
Coś tam niżej jest, ale nic nie widać. Płytkie ślady. Tchórz szedł ostrożnie.
Ani śladu żerowania. Morkwarg najwyraźniej nie zjada swoich ofiar. Dziwne.
To tchórz?
Nie, leży tu od dawna. Widać, Morkwargowi znudziło się skradanie i uderzył. Tchórz został ranny. Zaczął biec. Krew tchórza. Drzwi ani drgną. Tchórz musiał je zabarykadować albo zamknąć. Muszę iść naokoło.
Wracamy.
Jeszcze jedno ciało. Też nie ma śladów żerowania.
Chodźmy tędy.
Dużo śladów, starych i świeżych. Leże musi być niedaleko. Tędy nie przejdę. Może dołem, jak otworzę śluzę. Te dźwignie wyglądają na standardowy mechanizm. Jedna do wyboru śluzy, druga, żeby ją opuścić albo podnieść.
Hmm, to pobawmy się. Otwórz tą po prawej.
Śluza podniesiona, ale nic się nie dzieje. Śluza podniesiona, ale nic się nie dzieje.
A teraz tą po prawej otworzy. Zobaczmy, co tam jest w pierwszej kolejności. Później te drugie przejście otworzymy. Coś tu jest? Czy nie? I trupy.
Kości spadły przez szczelinę ładnych parę lat temu.
Jakiś kluczyk.
Jak nic więcej nie ma, to wracamy. Ciekawe, co otwiera kluczyk. Czas się przekonać. Tu jest wyjście z wody. A ja pływam i szukam. W porządku, tutaj jakiś budyneczek, co by otwierało drzwi. Zobaczmy. O, otworzyło. To ja otworzyłem, nie to. Wywalmy to gnijące mięso. Tu się nie da. Dobra. I co jest? Nie, od... nie odczytało mi tej książki? Morkvarga. Dziennik Morkvarga. Albo coś jeszcze jest w środku.
Zadania. A tu mamy. Porozmawiaj z Thordarem o klątwie. Najpierw pozbędziemy się Morkvarga. Udamy się do Thordara. Później wrócimy tutaj. No, ale to już w następnym odcinku. Na dziś sobie skończymy. Dziękuję za oglądanie. No i do zobaczenia jutro. Trzymajcie się. Cześć, cześć.